Witam, witam serdecznie w zapowiedzi ósmego sezonu, a so, moim zdaniem namiastką zapowiedzi ósmego sezonu. To są takie mini przecieki, które teoretycznie nas informują o zmianie miejscówek trzech, z tego co ja czytałem, ale przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim subskrybującym, komentującym kreatywnie, konstruktywnie, do czego też jeszcze nawiążę w tym materiale. I cóż w tym ósmym sezonie ma się pojawić, drodzy mili? Przede wszystkim ma się pojawić miejscówka nawiązująca do faraonów, czyli tematem dzisiejszej pantoflowej wiedzy jest głównym ten motyw ósmego sezonu Fortnite, to już praktycznie pewniak. Epic właśnie dodało takie ekran wczytywania dzień temu, pisze Bob Bob. I tutaj mamy fotkę, która przedstawia zamazany obraz miejscówki nawiązującej do faraonów. Ja myślę, że jeżeli tam będą zadania typu na przykład tak jak mnisi mieli tabliczki mówiące o prawidłowej ścieżce, aby zdobyć no, przykładowo jakieś itemy i dojść do, że tak powiem, mumii egipskiej, powiedzmy, to no, takie tabliczki pasowałoby zdobywać na tej rzecz miejscówce. To jest oczywiście moja propozycja. Propozycja też jest wyciszenia radia, drodzy mili. Z tego co ja wiem, kiedy prowadzi osoba na streamie nie nagrywająca stream, tylko gracz, rzadko, ale zdarza się, że muzyka jest z prawami autorskimi. Wtedy najczęściej jest tak, że platforma zgłasza sprzeciw. No i jeżeli nie zmienisz, to po prostu materiał idzie na koszt osoby z prawami autorskimi. Zazwyczaj nic nie robią, ale jednak jest to dodatkowa dla nas praca, drodzy panowie, panie z Epiku.
Dlaczego tak mówię? No, to też na sam koniec powiem. Wczoraj w plikach Fortnite dodano bardzo charakterystyczny ekran wczytywania, który zdaniem lektorów potwierdza teorię o jednym z nadchodzących biomów. Od wielu miesięcy, a i o ile nie lat, mówi się, że Fortnite w pewnym momencie znajdzie motyw związany z piramidami. Wszyscy kojarzymy teorię przecieki na ten temat. Do tej pory to się jednak nie sprawdziło. Nawet około dwóch tygodni temu Hypex, przez Y pisane, jeden z najpopularniejszych leklerów, wskazał, że w ósmym sezonie do gry zostanie dodana miejscówka, w której motywem przewodnim będą właśnie piramidy. Teraz Epic dodało do gry coś, co można to potwierdzić. Pytanie jeszcze co? E, e, piramidy w końcu znajdą się w Fortnite. Hmm. Przypomnijmy, że przeciek sprzed dwóch tygodni mówił o trzech e, potencjalnych e, lokalizacjach, e, piramidzie, kostkach i miejscu rozbicia się. Czyli podejrzewam, że matki statku rozbicia się. E, teraz również Hypex dodał przeciek pokazujący coś w rodzaju pustynnego biomu. Oprócz tego w plikach znajduje się cztery przedmioty podpisane jako pustynne kaktusy. Przeciek z ekranu wczytywania może, ale nie musi potwierdzić co jeszcze. I tutaj mamy fotkę, gdzie jest poniżej opisana między innymi tak. Po lewej widzi, widzicie te kaktusy. Na środku ekranu wczytywania, a na dole po prawej e, screen filmu Mad Max. Bardzo możliwe, że oprócz piramid pustyni zobaczymy także współpracę z Mad Maxem, ewentualnie wykorzystanie jakichś podobnych motywów. Czy to wszystko ma sens? Nie ma tutaj jednoznacznego potwierdzenia. Piramida, ale ekran wczytywania i pusty kaktu, pustynne kaktusy rzeczywiście przepowiadają coś związanego z pustynią. Nawiązane do Mad Maxa może oznaczać współpracę, ale może być to tylko jedynie wielu, z wielu um, ekstra gadżetów. Należy pamiętać, że mimo wszystko nadal jest to przeciek. Z ostatniej chwili, drodzy mili, rzut na taśmą, mam newsa związanego z Fortnite'em, a właściwie z wydarzeniem w Fortnite. Epic oficjalnie zapowiedział nowe wydarzenia w Fortnite. Opis eventu Niebiański Ogień i to dwie godziny temu. Prawdopodobnie jak ja skończę, to już będzie trzy godziny temu. Jest zdjęcie zamieszczone z odliczaniem czasu, co zaiste będziecie widzieć w prawym lub lewym górnym ekranie. Dość wyjątkowy Epic poinformował o nowym wydarzeniu jeszcze przed jego startem. Potwierdziło się nasze wcześniejsze informacje o evencie. Faktycznie odbędzie się dwunastego września o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia czasu polskiego. Deweloperzy udostępnili nowe coś, co może nazwać wstępnym opisem eventu. No i tutaj czytamy to samo w sumie, co wcześniej. Operacja Niebiański Ogień, wydarzenie kończące sezon siódmy w rozdziale Fortnite dwa odbędzie się dwunastego września o godzinie dwudziestej drugiej czasu polskiego. Dołącz do grupy uderzeniowej i zakradajcie się na pokład statku matki, by dostarczyć kosmicznym najeźdźcom ostatnią wiadomość od U R. Oczywiście wszystkie odbędzie się w specjalnie przygotowanym trybie, oczywiście od tej samej nazwie, całej wydarzenie, tryb całej nazwie. Tryb ten będzie dostępny trzydzieści minut wcześniej, więc pół godziny trzeba te ponad, no ja bym to tak zarezerwował godzinkę, ja będę chciał nagrywać. Co wiadomo o evencie? Potwierdzono wszystko, co było w poprzednich przeciekach, jak czytamy na oficjalnych lagu. Kiedy statek matka namierzy tajną bazę U R w kukurydzianym kompleksie, Slone opracowało plan ostatecznego zakończenia inwazji. Odpowiedzieliście na jej wezwanie i pracowaliście jako agent Konspirator dla U R. A teraz nadszedł czas na zainfiltrowanie ostatniej rzeczywistości i powstrzymania okupacji obcych. Epic przypomina także o dwóch rzeczach. Możecie dołączyć do wydarzenia z pełnym lobby szesnastu znajomych, więc poproście o pomoc w wykonaniu tajnej misji Slone, swój cały oddział i nie tylko. Nie będzie powtórki wydarzenia, więc można go nagrać, ale nie będzie można w nim ponownie zagrać. <laughs> Czyli tak, ostatnio był event, ja powtarzałem, więc od razu zaznaczam, że kiedy będzie event, wyłączam wszystkim bez wyjątku głos. Eee, e, dalej jest coś w rodzaju opisu e, obecnych wydarzeń na wyspie. I tutaj mamy foteczkę fajną, moim zdaniem super to się zapowiada. Jak to będzie faktycznie, okaże się w praniu. I tutaj są, znowu jest cytat. Mieszkańcy wyspy i automaty do sprzedaży przedmiotów przeczuwają, że wkrótce wydarzy się coś wielkiego. Dlatego zapasy wszystkich towarów i usług zostały uzupełnione. Przygotujcie i wydajcie swoje sztabki przed ich zresetowaniem. Wczoraj z Fronem gadałem, mu, mu, wydawajmy do oporu, bo zaiste tak będzie. No i tak się dzieje, że tak powiem, w cytacie tutaj opisującym, który nas informuje. W dzikim tygodniu niki z promocjami, które zacznie się dziewiątego września o szesnastej czasu polskiego, aby pomóc Wam dokończyć konkretny bojowy, karnet bojowy w ramach nowego zadania legendarnego. Otrzymacie nieco P D za opróżnienie swoich puli sztabek, czyli tego złota, któregoście obecnie nagromadzili. A jeśli jesteście już przy karnecie bojowym, dokończcie pozostałe zadania epickie, wymienicie swoje gwiazdki bojowe na nagrody, które macie na oku przed rozpoczęciem operacji Niebiański Ogień, czyli ósmego sezonu. E, zbierzcie też wszelkie pozostałe artefakty obcych i wymieńcie je na swoje ulubione style oraz elementy potencjalnych chimery.
Po zakończeniu sezonu siódmego rozdziału drugiego wszelkie niewymienione gwiazdki bojowe lub artefakty obcych zostaną automatycznie wymienione na nagrody i style dla kolejnych najwcześniej dostępnych elementów do odblokowanej, odblokowania, a więc jeśli interesuje Was określony element, dokonujcie wymiany już teraz. O godzinie dwudziestej drugiej dwunastego września to ostateczny termin ukończenia zadań Supermana. Pomóżcie Clarkowi Kentowi odzyskać pamięć i odblokujcie specjalne lotnie, kilofy oraz mroczne style. Pamiętajcie, że zadania spoza karnetu bojowego, takie jak zadanie Lebrana Jamesa, czy tam w spolszczeniu, lub Łowcy Głosu, zostaną przeniesione do kolejnego sezonu. Czyli takie podsumowanie wszystkiego, co było już wiadomo. Teraz pozostaje nic innego, jak tylko czekać. Albo szczekać. W każdym razie ja mam uprzejmą prośbę, e, drodzy mili, do wszystkich osób, które e, są e, u nas na live'ach. Obojętnie czy u mnie, czy u Frona, e, mówię o nas dwóch, bo najczęściej naj, e, ze sobą gramy, e, jak i my. Powiedzmy, e, mam uprzejmą prośbę, graczu drogi. Jeżeli cię nie zaprezentujemy jako osobę, której content my prześwietliliśmy, to znakiem tego, że musimy najpierw cię prześwietlić, a potem dopiero będziemy cię promować, bo w inny sposób możemy sobie sami zaszkodzić, tak? Więc to jest nasza ostrożność, czyli nie bądź e, tym, co e, świnia ryje, e, że tak powiem, w błocie i nie przeszkadzaj przez to, że cię nie zapromujemy na swoich live'ach w tymże samym momencie, kiedy ty zaproponujesz swoją promocję. E, Nie odsuwaj nas od, że tak powiem, informacji związanych z, forma, z Fortnite'em innymi pytaniami w temacie związanym na przykład, a kiedy będzie przykładowo item ten i ten, czy to i to wydarzenie. Daj skończyć wypowiedź, zadaj pytanie po skończonej wypowiedzi. Naprawdę to jest mega przeszkadzające. A co do sugestii, moi mili, no moje sugestie są takie, żeby Fortnite dał dla wszystkich nie pytania związane osobiste, tylko pytania, jakie widzisz zmiany I to wszystkim graczom, bez wyjątku, w Fortnite. Wtedy będą mieć jasne, klarowne, jakby to powiedzieć, odpowiedzi, pozbierają, podsumują, niech sobie to pozliczają, a nie sugerowanie w pytaniu na przykład do pracownika Epica, czy jest taka opcja, żeby taki formularz były do dostania, to dostajemy informację, idź na, do social mediów, które my ci proponujemy i tu podają stronę, tak? No, w tych social mediach e, prawdopodobnie może i istnieje e, taka kwestia, aczkolwiek e, zawsze tam jest bardziej podana informacja związana z wydarzeniami w grze, niżeli, niżeli ankieta, e, jakie byś sugerował zmiany, powiedzmy, w zakładkach typu e, przypomnienie e, zadania, tak? Czy też całkowite wyciszenie, jeżeli powiedzmy grasz na streamie z czteroma osobami czy z trzema osobami i ta trzecia osoba, która nie nagrywa, jej nie przeszkadza muzyka lecąca z radia w aucie. Natomiast często gęsto jest tak, że wtedy, kiedy jest to muzyka z prawami autorskimi, no niestety platforma nas, streamerów, pogania, aby podmienić te momenty na inną muzykę sugerowaną przez platformę. Jest to dodatkowe zajęcie, którym czas moglibyśmy właśnie na dodatkowe informacje z danej gry Wam przedłożyć fajnie. No, myślę, że to jest fajna propozycja dla platformy. Ja dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i spieszę się na live'a, bo już powinny się zacząć. Także dzięki wielkie, no i pozdrawiam serdecznie wszystkich koło. Dziękuję Wam za subskrybowanie, komentowanie kreatywne, konstruktywne. Jeżeli czegoś nie rozumiesz w swoim komentarzu, pod swoim filmem, zapraszam na Facebooka, na czata głosowo. Chętnie również pisemnie odpowiem. Natomiast Discorda proszę traktować po macoszemu, czyli ja po prostu ja no, na Discorda niechętnie wchodzę z uwagi na to, że no, sprawia mi sporo kłopotów, po prostu tam są techniczne wady, które mi nie odpowiadają, dlatego ja nie prowadzę Discorda. Także dzięki za uwagę i widzimy się na live. Hej, hej!